Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam naszych drogich słuchaczy i pierwszą część naszego radiowego spotkania pragnę poświęcić podsumowaniu akcji zbierania podpisów w ramach obywatelskiej inicjatywy europejskiej Jeden z Nas. Wiemy, inicjatywa zrodziła się we Włoszech pod szczególną opieką profesora Cassiniego i miała na celu przygotowania dokumentacji, wniosku do Parlamentu Europejskiego, który by zakazał finansowania z środków unijnych, a więc i z naszych podatków, zbrodni aborcji w krajach trzeciego świata, a także eksperymentów na embrionach ludzkich. Żeby ten wniosek mógł być rozpatrywany przez Parlament Europejski, trzeba było zebrać do 1 listopada w całej Unii Europejskiej 1 milion podpisów. Z radością chcę przekazać, że mam przed sobą wydruk komputerowy, który mówi, że zebraliśmy w całej Unii Europejskiej 1 781 000 podpisów, a więc prawie dwa razy tyle, co wymagane ustawodawstwem europejskim minimum. To wielki sukces obrońców życia w całej Unii Europejskiej. Cieszymy się, dziękujemy Panu Bogu i ludziom zaangażowanym w tą inicjatywę, a także wszystkim tym, którzy złożyli swe podpisy. Chcę przekazać wyniki. Pierwsze miejsce w liczbie zebranych podpisów mają Włochy, 617 tysięcy podpisów. Drugie Polska, 238 tysięcy podpisów. Trzecie Niemcy, 169 tysięcy podpisów. Czwarta Rumunia, 134 i Hiszpania, 126 tysięcy podpisów. Trzeba zaznaczyć, że inicjatywa zrodziła się we Włoszech, ona się w czas tam rozpoczęła. Myśmy Polacy włączyli się w nią dopiero w lutym tego roku. Włosi już od jesieni ubiegłego roku zbierali podpisy. Wiemy, że inicjatywę tą poparł Ojciec Święty Benedykt XVI, inicjatywę tę poparł oczywiście obecny Ojciec Święty papież Franciszek i oczywiście Episkopat Polski. Mam drugą sprawę do przekazania i gorący apel do naszych wszystkich słuchaczy. Otóż jesteśmy w bardzo wielkim zagrożeniu w Polsce, mianowicie ze strony homo-lobby i gender-lobby, który właśnie przygotował projekt ustawy, specjalnej ustawy, to jest druk sejmowy 1051, która by karała więzieniem i wysokimi karami grzywnych pieniężnych za wszelkie sprzeczne z tą ideologią, homoideologią i gender ideologią, nawet podawanie danych naukowych czy opinii. To jest wielkie zagrożenie zarówno normalności w naszej ojczyźnie, jak i wolności słowa, a także w pewnym sensie wolności badań naukowych. Podobne ustawodawstwo było przygotowane nie tak dawno we Wielkiej Brytanii, Niemczech i Austrii, Ale udało się go zablokować dzięki zmasowanym protestom obywateli tych krajów. I w związku z tym proszę o poparcie takiego apelu do pani marszałek Sejmu Ewy Kopacz, w którym wyrażamy swój zdecydowany sprzeciw wobec tych planów ustawodawczych. Ja pozwolę sobie odczytać ten apel i prosić wszystkich naszych słuchaczy, aby poprzez właśnie podpisy na stronie internetowej www.stopdyktaturze.pl łączyli się aktywnie w walkę o zachowanie właściwego ustawodawstwa, zachowania wolności słowa, a także i badań naukowych. Czytam tekst tego apelu, pod którym bym prosił bardzo składać podpisy. Szanowna Pani Marszałek, Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa. Wyrażam swój stanowczy sprzeciw wobec treści projektu ustawy o wdrożeniu niektórych przepisów Unii Europejskiej w zakresie równego traktowania. Druk sejmowy nr 1051, które zamiast równego traktowania przyniosą uprzywilejowaną pozycję społeczną środowiskom homoseksualnym w Polsce oraz przyczynią się do dyskryminacji normalnych rodzin opartych na małżeństwie mężczyzny i kobietą. Uważam, że wspomniany projekt ustawy nie tylko narusza artykuł 18 Konstytucji Polskiej, gwarantujący szczególną ochronę prawną rodziny, ale również drastycznie ogranicza wolność słowa zagwarantowaną w artykule 54 Konstytucji Polskiej i wolność gospodarczą stanowiącą podstawę ustroju Rzeczypospolitej na podstawie artykułu 20 Konstytucji Polskiej. Dlatego zwracam się za Pani pośrednictwem z apelem do Sejmu RP o podjęcie wszelkich działań dostępnych na gruncie prawa, aby wspomniany projekt nie został uchwalony, stając się kolejnym przejawem polityki antyrodzinnej ze strony koalicji rządzącej. Gorąco proszę o podpisy. Przypomnę stronę www.stopdyktaturze.pl. Trwajmy w dziękczynieniu za udaną, w sensie zbierania podpisów, inicjatywę europejską Jeden z Nas i mobilizujmy się do ochrony zagrożonej demokracji poprzez bardzo niebezpieczne ustawodawstwo, projekty ustaw przygotowane przez lobby gender i homo-lobby. Szczęść Boże.